Witam Was serdecznie w piątym odcinku z serii Pedagog Specjalny do zadań Specjalnych. Dzisiaj o zmianie słownictwa, o słowach inspirujących zmianę w kontekście warsztatu formalnego I P E T i W O P F U. To, że te dokumenty są wymagające i jakby skonstruowanie ich w sposób taki kreatywny i praktyczny, no to już jakby wiemy o tym i mamy tego świadomość jako osoby, które się tym zajmują, że jest to, jest to wyzwaniem. Ale mam takie poczucie też, że w wielu jakby instytucjach, placówkach, szkołach, przedszkolach, że one są takie statystyczne, tak? Że jakby nie niosą nic za sobą takiego rozwojowego, no i że osoby, które je tworzą, nie mają poczucia sensu, żeby je tworzyć, co jakby nie jest dla mnie dziwne, bo jeżeli mam jakby, nie wiem, wypełniać tabelki, które niczemu nie służą, no to trudno mieć w tym poczucie sensu. I to, do czego dzisiaj Was chciałabym zachęcić i dać znowu taką no, kotwicę w myśleniu, to jest no właśnie taki język zmiany, czyli gdzieś w dużej mierze też ten język smart, takiego skonkretyzowanego jakby odnoszenia się do zasobów dziecka, do jakby oczekiwań, w języku celów, ponieważ to bardzo mocno też jakby koreluje z tym, żeby później w sposób taki konstruktywny na przykład pokazywać rodzicom progres rozwoju, tak, pokazywać, w jakim kierunku zmierzacie w placówce, nad czymś, nad czym pracujecie, gdzie robicie krok do przodu, może czasami dwa do tyłu, ale no właśnie, kiedy ten język nie jest konkretny, to jest takim językiem o wszystkim i o niczym. Jeżeli chodzi o wielospecjalistyczną ocenę poziomu funkcjonowania ucznia, no ona jest jakby dwa razy w roku minimum. Wiemy dobrze, że każde omówienie tego W O P F u ma być po to, żebyście sobie zobaczyli i pokazali, czy faktycznie coś w tych rozpoznaniach z różnych źródeł, tak, czyli z tej informacji od rodzica, informacji od specjalisty, z informacji od lekarzy specjalistów, tak, lekarzy specjalistów, czy jest coś wnoszącego i coś jest zmienne. To, o czym mówią mi praktycy, to też to, że często mają takie poczucie, że przepisują to W O P F u, ale też jakby próbuję pokazać, że no właśnie to uczucie może wywoływać się z tego, że piszą bardzo ogólnie. Bo jeżeli my mamy na podstawie tego arkusza dowiedzieć się od różnych osób różnych rzeczy, no to jeżeli na przykład z wywiadu z rodzicem, tak, ja sobie wpiszę w taką wielospecjalistyczną ocenę, że dziecko ma kłopot z, nie wiem, systematycznym uczęszczaniem na zajęcia specjalistyczne. Na przykład rodzic przychodzi na spotkanie zespołu do spraw pomocy i mówi mi taką informację.
No to jeżeli ja sobie zapisuję to w WOPFu i jakby szukam obszaru takiego rozwojowego, jak się tym zająć, to jeżeli ja wpiszę w WOPFu praca nad motywacją dziecka do uczestniczenia w zajęciach dodatkowych, no to jakby nie da się faktycznie tego zmierzyć, jest to bardzo, bardzo ogólne, tak? Ale jeżeli ja sobie pod tym hasłem, kotwicząc do tego, co mi powiedział rodzic, w obszarze rozwoju wpiszę, że wprowadzenie systemu żetonowego na zajęcia. Podpunkt B, że jakby w ramach zbieranych, nazbieranych żetonów przełożenie ich na na przykład wzmocnienia społeczne wybrane przez dziecko, tak? Jeżeli ja będę w taki sposób taki konkretny sobie planować tą strefę rozwojową, to jest duże prawdopodobieństwo, że ja za pół roku będę mogła usiąść z tym zespołem spraw pomocy i powiedzieć, aha, faktycznie to, że wprowadziłam żetony, to pomaga, tak? Bo to dziecko dzięki temu jest bardziej zmotywowane do uczestniczenia w tych zajęciach. A to, że na przykład zrobiłam mu listę nagród społecznych i te nagrody są skuteczne, a te nie są, to mogę się do tego odnieść. Kiedy będziecie wpisywać językiem bardzo ogólnym, to tak naprawdę będziecie mieli właśnie poczucie tego, że w kółko wpisujecie to samo. Gdyby na przykład, wracając jeszcze do źródeł informacji, powiedzmy, nauczyciel współorganizujący mówi, no dziecko ma kłopot z koncentrowaniem się na zadaniach typu matematycznego, na przykład. No to obszarem do rozwoju, jeżeli my będziemy znowu wpisywać pracę nad koncentracją uwagi, no to znowu zrobimy taki wielki worek, że nie będziemy wiedzieli, nad czym konkretnie, w jakim konkretnym kierunku zmierzamy. Ale kiedy już sobie wpiszemy na przykład yy, dzielenie partii materiałów związanych z myśleniem matematycznym na powiedzmy minimum trzy części, tak i yy, w roli nauczyciela współorganizującego na przykład odczytywanie poleceń, no to już jest jakby to bardzo mierzalne. I do tego chcę Was zachęcić. Macie być może takie uczucie teraz słuchając tego, że jak to zrobić, przecież każdy I P E T będzie podzielony na piętnaście małych kawałeczków, tylko pamiętajcie, to jest perspektywa połowy roku, tak? Jakby to jest około pięciu miesięcy pracy. I to, co zakłada teoria SMART, tak, że te cele mają być konkretne, mierzalne, realne, ambitne, terminowe, to nie chodzi o to, że wy teraz cały ten I P E T macie przerobić na takie małe kawałeczki. Tu chodzi przede wszystkim o to, żeby ten dokument pracował, tak, żeby on był żywy, a jeżeli my później będziemy właśnie takimi ogólnikami wpisywać, no to nie będzie to żywe, bo to będzie bardzo takie, no, no, takie ogólne, takie nie noszące żadnej informacji zwrotnej, konkretnej na temat tego dziecka. Mało tego, to jest też moje takie doświadczenie praktyczne, później przy spotkaniach z rodzicami, kiedy my właśnie pokazujemy, tak, z tym był kłopot, a teraz jesteśmy w takim miejscu, to działa, to nie działa, tak? Państwo mówili na ostatnim spotkaniu, że był kłopot z uczestniczeniem w zajęciach dodatkowych, a teraz jakby widzimy, że tam dziecko X, jakby ta frekwencja jest powiedzmy, nie wiem, siedemdziesiąt procent, tak? Albo siadamy za pół roku i mówimy, że to nie zadziałało, więc szukamy innego sposobu. To ci rodzice na tych spotkaniach też mają takie poczucie, że coś się dzieje, a nie tylko na zasadzie, że przychodzą i mają podpisać dokument. Jeśli chodzi o indywidualny program edukacyjno-terapeutyczny, to tu co jakby z moich refleksji takich i szkoleniowych, i, i jakby tworząc też te dokumenty, moich refleksji praktycznych, to to, co ja widziałam, że jest takie kulejące, to umiejętność takiego właśnie też rozwojowego postawienia sobie celów i jakby ten obszar, w którym wskazuje się zintegrowane działania specjalistów i nauczycieli. Dlaczego akurat te dwa obszary? Bo te wszystkie inne jakby dzisiaj o dostosowaniach jakby nie, nie będę mówić, bo, bo to jest o wiele większy obszar, ale jakby no i dostosowania są absorbujące z poszczególnych przedmiotów, ale też te dwa obszary, o których ja wspomniałam, dlatego że wszystkie inne są takie bardzo, no, że tak powiem, techniczne, tak? Współpraca z placówkami, sprzęt specjalistyczny, więc jakby to nie wymaga nie, nie wiadomo też jakich kompetencji i myślenia otwartego, żeby wypisać tą tabelkę, ale jeśli chodzi o te dwa obszary, cele rozwojowe, zresztą jak sama nazwa I P T u wskazuje, że to są cele i edukacyjne, i terapeutyczne, plus te zintegrowane działania nauczycieli specjalistów, czyli taki obszar działań tego, jak ktoś jest specjalistą i tego, jak ktoś jest nauczycielem, który na bieżąco wprowadza te rozwiązania, jest to trudnością, dlatego że bardzo często w ramach tego podpunktu zintegrowane działania nauczycieli specjalistów, nauczyciele specjaliści po prostu wypisują, co robią na zajęciach specjalistycznych. Co też nie jest miejscem, dlatego że to, co dzieje się na zajęciach specjalistycznych, tak naprawdę jest do wpisania tam, gdzie mamy wskazane później zajęcia rewalidacyjne, specjalistyczne, formy pomocy psychologiczno-pedagogicznej. To jest taki, takie miejsce w I P E C ie, które wymaga tego, żeby nauczyciel specjalista pokazał, co robi na swoich zajęciach, do czego dąży, co jest jego celem rozwojowym, czyli na przykład w ramach zajęć logopedycznych praca nad, nie wiem, wdrażaniem do samokontroli popełnianych błędów na przykład. No i teraz nauczyciel przedmiotowiec, bądź nauczyciel, no właśnie, współorganizujący, bądź ktoś, kto ma tą samokontrolę kontynuować, mówi ok, to wprowadzanie jakby tego nawyku samokontroli popełnianych błędów również na przykład w mowie dialogowej na takich i takich przedmiotach, tak? Albo w ogóle jakby na przedmiotach wszystkich, nie tylko na wskazanych, tak? Więc jakby na to zwracam uwagę, ponieważ no, a propos języka zmiany i tego, żeby to żyło, to znowu mija kolejne pół roku, chociaż jakby przypominam, że i w I P E T jakby nie ma potrzeby, że tak powiem, nanoszenia tych zmian, dopóki one są spójne z W O P F U. Jeżeli jest faktycznie jakaś istotna zmiana, która wynika z wielospecjalistycznej oceny poziomu funkcjonowania ucznia, no to wtedy jakby aneksujemy I P E T, tak? Ale w I P E T jakby rozkładamy to w skali no, trochę szerszej niż to pół roku, chociaż po to ten I P E T ma być też taki żywy, no też w ramach zajęć, w ramach dzien-, zapisów w dziennikach specjalistycznych też jakby te plany raczej są półroczne i są personalne, przypisane do konkretnych dzieciaków, mimo tego, że na przykład te dzieci pracowałyby w grupach. I tu jakby mam na myśli te, te zintegrowane działania, po to mają tak, że tak powiem, brzmieć, żeby było poczucie sensu, że to, co jest robione na tych zajęciach specjalistycznych, koreluje z tym, co się wprowadza w takiej codziennej, bieżącej pracy z tym dzieckiem w trybie klasy, trybie lekcji i, i, i tak, że tak powiem, w takiej powszechnej edukacji. Jeżeli chodzi o cele edukacyjne i terapeutyczne, to z tymi edukacyjnymi był bardzo dużo, tak, bardzo dużo dyskusji jakby gdzieś tam w ramach też moich kompetencji szkoleniowych, jakby przetoczyłam i z dyrektorami, z nauczycielami, z praktykami. No właśnie, do, czy do, do wszystkich celów edukacyjnych się teraz odnosimy? Słuchajcie, po to robimy W O P F U i po to w nim wskazujemy, jakie są obszary do pracy, żeby odnieść się w korelacji z podstawą programową do tych celów edukacyjnych, do których dziecko nie może zdobyć w sposób formatywny. Bo jeżeli my teraz całe cele edukacyjne przeniesiemy na I P E T, no to tak naprawdę przeniesiemy całą podstawę programową, a indywidualny program edukacyjno-terapeutyczny nie ma być przepisaniem podstawy programowej, bo realizacja podstawy programowej i tak jest obowiązkiem dla tego ucznia, tylko ma być wskazaniem tych dostosowań i tych jakby personalnych wskazówek pod to dziecko, których ono nie zrealizuje w sposób normatywny. Czyli taki nauczyciel przedmiotowiec bądź w nauczaniu zintegrowanym czy w wychowaniu przedszkolnym bierze taką podstawę programową i patrzy, czego to dziecko w sposób normatywny nie jest w stanie osiągnąć. Jeżeli celem edukacyjnym jest to, że on ma przeliczać do dziesięciu, a on nie jest w stanie się tego przeliczenia do dziesięciu nauczyć w sposób normatywny, no to albo ten cel sobie dzielimy, że tak powiem, na mniejszy, albo pokazujemy też, jak go osiągnąć w, przy użyciu pewnych środków dydaktycznych albo y, pewnych pomocy dydaktycznych, tak? Czyli na przykład, nie wiem, liczy do dziesięciu przy użyciu liczmanów, tak? I to się staje naszym celem. Jakby patrzymy, czy faktycznie za czas, na który sobie ten cel został postawiony, to dziecko osiąga ten cel. I tu jakby chcę Wam też pokazać, że później, kiedy my dokonujemy jakby, jakby mierzalności, tak, tego I P E T-u w sensie jakościowym, czy to, co my sobie stawiamy i do, dokonujemy oceny efektywności tych postawionych celów, wtedy o wiele łatwiej jest to zmierzyć, bo jeżeli ja sobie postawię taki cel, no właśnie liczy do dziesięciu przy użyciu liczmanów, to jak mija ten czas, to ja sobie mogę odpowiedzieć na pytanie tak bądź nie. Liczy czy nie liczy? Jeżeli liczy, no to idziemy dalej. Liczy, nie wiem, do dwudziestu przy użyciu liczmanów, a do dziesięciu w pamięci. I słuchajcie, bardzo ładnie wtedy widać, czy ktoś idzie nam do przodu, czy nie, czy ktoś stoi w miejscu, czy nie, czy robi krok do przodu, czy nie. Nauczenie się tego języka zmiany to jest też, te, tak jak powiedziałam, po to, żeby te dokumenty były żywe, ale też w dużej mierze po to, żeby móc ludziom, którzy angażują się w edukację i rozwój takiego dziecka, jakby pokazać, że, że te zmiany są. Jeżeli nie będziemy punktować tych zmian, to tak naprawdę wylejemy, że tak powiem, z kąpielą to dziecko z niepełnosprawnością, bo ono samo nie będzie miało tego poczucia, że no właśnie, że coś w nim pracuje. Jeżeli chodzi o cele terapeutyczne, to są wszystkie cele, które są powiązane z tym, co się planuje w ramach terapii, z tym, co się dzieje w obszarze kompetencji emocjonalno-społecznych, czyli z takimi rzeczami, że tak powiem, miękkimi, a nie tylko mierzalnymi od strony edukacji. I również jakby tutaj zachęcam do tego języka rozwoju. E, Za tydzień e, ostatnie spotkanie z cyklu. E, Razem z firmą Ei System, przy której pośrednictwie jakby te podcasty powstają, mamy te, taki pomysł na jakby taki webinar, słuchajcie, podsumowujący, który odbędzie się w listopadzie, na początku listopada. W kolejnym spotkaniu podam datę, kiedy to się będzie działo. I jest również taki pomysł, taka propozycja, żebyście, jeżeli będą rodzili się jakieś pytania, jakieś refleksje, jakieś niedomówienia i, i coś chcielibyście wiedzieć więcej, spiszcie sobie te pytania i na kolejnym podcaście też dostaniecie jakby kontakt do osoby, do której będzie można je przesyłać, po to, żeby ten webinar później był taki przygotowany pod Was, pod pedagogów specjalnych, pod tych, którzy jakby się tym interesują, żebyście mogli z tego skorzystać w sposób bardzo praktyczny. Na dzisiaj Wam pięknie dziękuję, życzę dobrego dnia.